Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić Nemosa z krowami. Więc budujemy sobie, najpierw wiecie, to sobie droga. Budujemy sobie drogę, budujemy sobie tubka. Tutaj musi stać wasz kolega. Będzie wam się jakimiś blokami, jeżeli będzie miał je. Sami bierzemy sobie o dźwignię, stawiamy sobie je. Tak on najlepiej będzie. Budujemy sobie tu. I robimy sobie tutaj krowy. Jeśli tak mam zrobione, to mam tylko Nemosa z krowami, ale to jest pewien typ wysyka przed górą. Tutaj też musicie mieć swoich kolegów na baczności, żeby ciągle wam tutaj stali. Żeby tutaj nie wycykał. Pyk, robimy sobie tak. Tutaj jest Nemos, sobie czekacie na przykład. Dobra, zależy też, ile was tu jest. No tak sobie na przykład robimy sobie krowę, drugiego banera. Takie coś. No i mam już tego Nemosa z krowami. Teraz jest perspektywa typa, który tu jest. Spada wtedy, no nie może wycykać perły, bo są tu krowy. Jeśli masz tego typa, no to cykniecie perły. Ale nie będzie mógł, bo tutaj jeszcze ten typ, który będzie was bił, będzie wam obraz stawiał. No i po prostu nie będziecie mogli wycykać perły z tego, no bo to są obrazy, no i są krowy. Ogólnie teraz się go opłaca robić na anarchii. Więc no ogólnie, tylko że tam chyba trochę jajka krowy kosztują. Ale nie wiem, ile kosztują, więc to jest na tyle. Zostawcie łapkę, no i suba, no jakiś miły komentarz. Nara, do jutra.